Witajcie moi drodzy, ja jestem Xavier i zabiorę was dziś w podróż do krainy Siedmiu Królestw, do Westeros. Jak widzimy, przed nami mapę. Zagramy prawdopodobnie w czasie wojny Pięciu Królów, czy Czterech Królów, nie pamiętam już. <clears throat> Ale nie zagramy w Westeros, zagramy na drugim kontynencie, który się jakoś nazywał, nie pamiętam jak. To jest dość wstydliwe, powinienem to sprawdzić przed nagraniem odcinka. No trudno. I zostawimy miałkie rozrywki, walki ze sobą tym królom. Nie będziemy się w to zagłębiać. Tylko zagramy sobie jako Khaleesi Deanerys zrodzona z burzy. I chciałbym, żeby ta seria była trochę inna od poprzednich. Bardziej skupiła się na fabule. Oczywiście kto nie czytał książki, nie oglądał gry, nie oglądał serialu, lepiej niech się nie zabiera się za tą serię. Będą tu spoilery. Będę starał się nie spoilerować sytuacji, która nie pojawiła się jeszcze. <clears throat> Przepraszam za tą lekką chrypkę. Która nie pojawiła się jeszcze w serialu, bo nie chcę wam spoilerować, tak jak mówię. Ale chciałbym też popowiadać trochę o historii tych ziem, jako że przeczytałem książki. A zdarzyło mi się, a co? A co? Mogę paru rzeczy nie pamiętać, bo to było już z rok temu, jak to czytałem. Ale może wam coś przybliżę. Może mi się uda. Zaczynamy w Qarth. Nie wiem, prawdopodobnie nie będę potrafił wymówić tych nazw z odpowiednim akcentem. Ale trudno, przeżyjecie chyba to jakoś. I chyba widzimy się w grze. Na razie. Matka Smoków.
Ocalenie. Prorocza kometa powiodła cię do Qarth. Gdy przechodziłaś przez trzy ogromne i malownicze pierścienie murów, które uznawane są za jeden z 9 cudów ludzkości, mogłaś przyglądać się kościom tych, którym odmówiono wstępu. Chroniona przez Xaro Xhoan Daxosa, szybko odkryłaś, że polityka Qarthu może być zagrożeniem dla was wszystkich, lecz zagrożenie nie powstrzyma smoków. Przez spalenie lazarskiej wiedźmy dowiodłaś swoich praw do rodowego zawołania. Ogień i krew. Uzurpator nie żyje. Westeros jest rozbite, a ty jesteś daleko od domu. Wykorzystaj ten czas na szkolenie smoków, aby wkrótce powrócić, zemścić się na psach uzurpatora i zjednoczyć 7 królestw ponownie. Jestem prawowitą królową. Ród Targaryenów rządził Westeros od czasów Aegona Zdobywcy. To my połączyliśmy 7 królestw w jedno. My zbudowaliśmy królewską przystań. My wykuliśmy żelazny tron. I my nie pozwolimy rozebrać naszego dziedzictwa. Ogień i krew. Także zaczynamy grę. Spójrzmy, rzućmy okiem na to, co się tu dzieje. My jesteśmy dokładnie w miejscu Go to location. Gdzieś tu w Qarth prawdopodobnie. Gra się trochę zacina, ale chyba to nie będzie jakimś wielkim problemem. Jesteśmy na dworze naszego seniora. Brakło mi słowa, przepraszam. Qarth, Rada 13. Nie dało się tu prawdopodobnie zrobić takiej władzy oligarchicznej przy tym systemie gry, więc jakby jest tutaj jeden główny ustawiony zarządca. Jednak jak pamiętamy z filmu czy z książki, zasiadała tu rada najbogatszych członków miasta, czarowników i tak dalej, którzy rządzili wspólnie. I jednym z tych właśnie gości był nasz senior, który nam przyjął pod opiekę, kiedy dołączyliśmy, Xaro Xhoan of the 13, czyli 13. Spójrzmy może na cechy, jakie ma Deanerys. Jest szybka i to nie w tym znaczeniu, o którym myślicie. Wcale nie chodzi wszystkimi do łóżka od razu. Bardziej jako lotna bym to nazwał. O tak, przetłumaczmy to jako lotna. Atrakcyjna oczywiście. Tej Szaro-popielate włosy, trochę jak Ciri z Wiedźmina. <laughs> I niebieskie, fioletowe oczy właściwie. Jest wdową oczywiście po Khalu Drogo, który zmarł w wieku 30 lat. Nie pamiętam, czy to się skończyło w serialu. W książce było to zemsta pewnej czarownicy, ale może nie będę o tym opowiadał, ale sami przeczytacie. Jest ufna, co niestety skutkuje tym, że jest dość słabą intrygantką, jednak polepsza to jej dyplomację. Oczywiście jest opanowana, sprawiedliwa i autorytatywna. Abomination of Incest. Nie potrafię tego przetłumaczyć, jednak mój angielski nie jest aż tak dobry. Jednak sprawia to, że jest... Silni jej nie lubią. Claire. Spójrzmy na całe tutaj drzewko. Oczywiście herb Targaryenów. Pum. Naszym regentem jest Sir Jorah Mormont. Następnym opiekunem, guardianem. Regentem jest Aemon Targaryen, który <laughs> jest na murze w tym momencie, jest członkiem Nocnej Straży i ma 101 lat. Ciekawe, ciekawie. Skąd on się tu wziął? Jak nas niby naszą opiekuje się nami? Ojciec, król Aerys, szalony. Dzieci. Rogo, który zmarł w jej łonie jeszcze, tak? Który miał być jeźdźcem, który podpali świat. Nie, jakoś inaczej go nazywali. I trójka smoków. Smokom przyjrzymy się może później. Na razie zostawmy sobie smoczek na później. I bracia Viserys, który nie był zbyt ładnie przedstawiony. I Rhaegar, który był po prostu najlepszym wojownikiem i wcieleniem władcy, który zginął w bitwie nad Tridentem, pokonany przez Roberta Baratheona. To ciekawe, Rhaegar jako dziecko nie był typem chłopca, który walczy na miecze z rówieśnikami i w ogóle nie oddawał się męskim rozrywkom. Bardziej interesowały go książki, tak miał duszę poety, był dobrze wykształcony. Jednak zdając sobie sprawę, że nadciąga zagrożenie, że jego ojciec narobił sobie dużo wrogów, musiał wziąć się za wojaczkę i doszedł w tym do niebywałej perfekcji, jak widzimy, ogromne umiejętności wojskowe.
Gradę omawialiśmy, z tego co pamiętam, w poprzedniej kampanii z Gry o Tron, która nie była zbyt długa. Niestety. Więc teraz może nie będziemy tego robić, tylko wyznaczymy tutaj ludzi. Mamy kasztelana, mistrza praw, pana nad wojskami, starszego nad monetą, starszego nad szybtaczami, healera i septona, których nie możemy wyznaczyć. Mapa wygląda tak. Dość poważnie się zmieniła od tamtej kampanii, z tego co pamiętam, tutaj było ogromne morze dotraków, tak? A teraz to się podzielono na dużo mniejsze kawałki, chyba żeby łatwiej było to podbić. Tak podejrzewam. Tu nikt nie rządzi. W Westeros trwa konflikt. Robb dąży na południe, żeby zniszczyć Joffreya. Gdzie jest King's Landing? To. Joffrey siedzi na tronie, jest jeszcze małoletni. Bo większość władców jeszcze nie opowiedziała się po żadnej stronie konfliktu. Oczywiście tylko ci do rzecza, jako że przez więzy pokrewieństwa dość bliskie z Starkami. Możemy zaczynać prawdopodobnie grę. Może nie będzie się jakoś cięło. Oczywiście komunikat, że Jorah Mormont zostaje regentem. A, czyli zmieniło się. Tam to było tylko na starcie taki. Jorah Mormont, który jest dość słabym wojownikiem. Oczywiście ma tutaj inne cechy, które mu podwyższają zdolność, ale jeśli nas nauczy tego, to nie będziemy zbyt zadowoleni. Ciekawe, nie ma tutaj nic o rodzinie Mormonta, o jego więzach pokrewieństwa. Chyba mogę wam powiedzieć tę historię, prawda? Chyba nie zdradzę wielu szczegółów, chyba nawet było to gdzieś poruszane. Zostawmy to na chwilę. Chyba że zostawimy Joraha Mormonta na później. Nie będziemy wszystkich historii naraz opowiadać. Skupmy się na fabule. Dom Nieśmiertelnych. W tym mieście przepychu znajdujesz Dom Nieśmiertelnych, który jest najskromniejszy ze wszystkich. Widzisz szare i starożytne ruiny, bez wież ani okien. Pomiędzy zmuryszałymi murami rozpościera się gaj z drzewami o czarnej korze i atramentowo-niebieskich liściach. Twoi towarzysze namawiają cię, byś nie wchodziła, lecz wiesz, że prowadzi cię tam ścieżka przeznaczenia.
Królowa Deanerys musi wejść sama, rzekł Pyat Pree, wyłaniając się z cienia drzew. Chwyć moje ramię i pozwól, że cię przeprowadzę. Nie jestem dzieckiem. Cień o zmroku. Przebyłaś gaj, nie korzystając z pomocy czarownika. Na końcu drogi wręczono ci kielich z gęstym płynem w środku. Cień mroku, wino czarnoksiężników. Jednym haustem wypiłaś miksturę. Smakowało jak wszystko, co do tej pory piłaś, a zarazem zupełnie inaczej. Dzięki niemu zobaczysz niepokojące rzeczy. Wizję miłości i wizję horroru. Cudu i terroru. Obrazy i dźwięki dni, które już przeminęły. Dni, które nadejdą. Oraz takie, które nie mają prawa nadejść. Jeśli zależy ci na własnej duszy, bądź ostrożna i rób tylko to, co ci powiem. Wybieraj drzwi po twojej prawej. Zawsze po twojej prawej. Jeśli trafisz na schody, nie schodź w dół. I zawsze wybieraj drzwi po twojej prawej. Drzwi po mojej prawej. Znalazłaś się w kamiennym przedpokoju z czterema drzwiami, każdy na innej ścianie. Przegniły dywan, dawno temu wyszyty złotymi spiralami, leży pod twymi nogami. Zza ścian dobiega cię cichutkie drapanie i popiskiwanie szczurów. Posłuchałaś rady czarnoksiężnika i trzy razy z kolei wybrałaś drzwi po prawej stronie. Lecz za każdym razem prowadziły cię one do identycznego pokoju. Zrozumiałaś, że jesteś zdana na łaskę czarowników. Wybieram drzwi po prawej. Czerwona sala. Pojawiłaś się w długim, ciemnym korytarzu o wysokim suficie. Po prawej stronie ciągnie się szpaler dymiących pochodni. Lecz drzwi znajdują się tylko po lewej i nie wszystkie z nich są zamknięte. Obiecujesz sobie, by ich nie otwierać, lecz pokusa jest zbyt silna. W jednym pokoju natrafiasz na ucztę bestialsko zamordowanych trupów. Ciała biesiadników leżą porozrzucane wokół poprzewracanych krzeseł i posiekanych stołów. Stygną w kałużach krzepnącej krwi. Na tronie nad nimi siedzi martwy mężczyzna z głową wilka, na której spoczywa żelazna korona. Jego oczy śledzą cię z niewypowiedzianą prośbą, gdy ruszasz dalej. Korytarz kończy się schodami w dół, a nadal jedyne drzwi to te po mojej lewej stronie. Pierwsze drzwi po prawo to ostatnie drzwi po lewo.
Kolejny raz znajdujesz się w kamiennym przedpokoju z czterema drzwiami. Każdy z nich na jednej krętej kamiennej ścianie. Podłoga wydaje się powoli uciekać spod twoich stóp, jakby próbowała cię uwięzić. Nagle chwyta cię głębokie poczucie desperacji. Nie chcesz niczego więcej, tylko skończyć z tym strasznym domem. A tyle jeszcze drzwi przed tobą. Wybieram drzwi po prawej. Matka. Kolejny raz wkraczasz do długiego, mrocznego korytarza. Po prawej stronie ciągnie się szpaler dymiących pochodni, lecz drzwi znajdują się tylko po lewej i nie wszystkie z nich są zamknięte. Kolejny raz obiecujesz sobie, by ich nie otwierać, lecz pokusa jest zbyt silna. W jednym pokoju znajduje się 10 000 niewolników. Podnoszą przed tobą zakrwawione ręce, gdy przejeżdżasz pośród nich na swej srebrzystej. Matko! Krzyczą. Matko! Sięgają ku tobie, dotykają cię. Ciągną za twój płaszcz, za rąbek spódnicy. Pragną cię, potrzebują cię. Ogień! Krew! Głęboko zaciągnęłaś się powietrzem i otworzyłaś ramiona, by im się oddać. Jednak w ostatnim momencie zrozumiałaś swój błąd i wycofałaś się w głąb korytarza. Korytarz kończy się schodami w dół, a nadal jedyne drzwi to te po lewej stronie. Pierwsze drzwi po prawo to ostatnie drzwi po lewo. Wrzaski zza ścian stają się coraz głośniejsze, a ty masz coraz więcej złych przeczuć. Odwracasz się za siebie i widzisz, że pochodnie zaczynają się wypalać. Gdy gaśnie kolejna z nich, ciemność zaczyna powoli skradać się do ciebie. Jeśli dobrze wytężysz słuch, możesz usłyszeć, że nadchodzi też coś innego. Powoli człapiąc nogami po przegniłych dywanach, opanowuje cię strach, więc musisz szybko zdecydować, w którą stronę pójdziesz. Wybieram drzwi po prawo. Czerwony miecz. Kolejny raz wkraczasz do długiego, mrocznego korytarza. Po prawej stronie ciągnie się szpaler dymiących pochodni, lecz drzwi znajdują się tylko po lewej i nie wszystkie z nich są zamknięte. Kolejny raz obiecujesz sobie, by ich nie otwierać, lecz pokusa jest zbyt silna.
Scena za drzwiami ukazuje trupa stojącego na dziobie statku. Błyszczące oczy rozświetlają jego martwą twarz, a szare usta uśmiechają się smutno. Czerwony miecz jarzy się blaskiem zachodzącego słońca w dłoni niebieskookiego króla, który nie rzuca cienia. Niebieski kwiat wyrasta ze szczeliny w lodowym murze, wypełniając powietrze słodyczą. Matka smoków, zrodzona z ognia. Zdezorientowana odwracasz się ku schodom na końcu korytarza. Chciałabym, żeby to już się skończyło. Wchodzisz na klatkę schodową i zaczynasz się wspinać. Niedługo trwało, by twoje nogi stały się całe zbolałe. Dziwne. Przypominasz sobie, że dom nieśmiertelnych wydawał się nie mieć żadnych wież. Po twojej prawej część drzwi jest otwarta na oścież, wykonane z czarodrzewa i hebanu. Czarno-białe wzory wirują, przeplatają się w dziwne symbole. Bardzo piękne, lecz w pewien sposób niepokojące. Smok nie może okazywać lęku. Niebieskie serce. Przez wąskie drzwi przeszłaś do zalanej mrokiem komnaty. Długi kamienny stół wypełnia cały pokój. Nad nim pływa ludzkie serce, niebieskie i rozkładające się, ale wciąż żywe. Każde uderzenie wydaje głęboki, ociężały dźwięk. Sylwetki wokół stołu nie są niczym więcej jak błękitnymi cieniami. Gdy podchodzisz do pustego krzesła naprzeciw nich, nie poruszają się. Nie wypowiadają ani jednego słowa. Ich twarze pozostają nieruchome. Matko smoków! Dobiega do siebie głos. Pół szept, a pół jęk. Zdajesz sobie sprawę, że nie możesz wykrztusić ani słowa. Nagle zauważasz, że nikt z nich nie oddycha. Czy to możliwe, że wszyscy nieśmiertelni są martwi? Żyjemy, słyszysz głos cieńszy od popiskiwania myszy. A teraz... Przybyłam tu po dar prawdy. Proroctwo. Trzy głowy ma smok. Chór głosów skamle w twojej głowie. Matko smoków, zrodzona z burzy. Szepty zmieniają się w wirującą pieśń. Trzy światła musisz zapalić. Jedno dla życia, jedno dla śmierci i jedno z miłości.
Twoje własne serce bije w harmonii z tym pływającym przed tobą. Na trzech wierzchowcach musisz pojechać. Jednym do łoża, jednym do strachu i jednym do miłości. Głosy stają się coraz głośniejsze, a twoje serce wydaje się zwalniać. Oddech staje się płytszy. Trzech zdrad doświadczysz. Jednej dla krwi, jednej dla złota i jednej z miłości. Pomóżcie mi. Pokażcie mi. Zamazana wizja. Wirujące i tańczące cienie w namiocie, bezkształtne i straszne. Mała dziewczynka biegnie w kierunku domu o czerwonych drzwiach. Mili Mazdur wrzeszczy pośród płomieni. Za srebrnym koniem podrygują zwłoki nagiego mężczyzny. Wysoki lord o miedzianej skórze i srebrnych włosach stoi pod chorągwią z wyszytym ognistym ogierem. Miasto za nim stoi w ogniu. Nagle czarne skrzydła trzepoczą wokół twojej głowy, a wizje niespodziewanie kończą się, odpływają. Twoje westchnienie zmienia się w jęk przerażenia, gdy odkrywasz, że nieśmiertelni otaczają cię. Szepczą, zbliżając się do ciebie. Ręce i nogi masz skostniałe, nie możesz się ruszyć. Czujesz czyjąś dłoń na swojej piersi. Zęby poszukują twojego gardła. Usta dotykają jednego oka. Ssą. Kąsają. Dracarys! Śmierć nieśmiertelnych. Indygo zmienia się w pomarańcz, szepty w krzyki. Wznosząc się nad tobą, Drogon rozpościera swoje skrzydła i rozrywa straszliwe mroczne serce na kawałki. Jego pysk wysuwa się do przodu, a z jego otwartej paszczy wypływa ogień, jasny i gorący. Słyszysz wrzaski płonących nieśmiertelnych. Ich wysokie, cienkie papierowe głosy płaczą w powolnej śmierci. Cały pokój staje w ogniu. Docierasz do drzwi i wzywasz swego smoka. Odwracając się, widzisz kosmyki dymu przesiąkające przez zmurszałe mury pałacu pyłu. Wyjący z nienawiścią Pyat Pree rzuca się na ciebie z nożem, gdy nagle słyszysz znajome trzaśnięcie bata Jogo. Nigdy nie słyszałem słodszego dźwięku.
Srebrny dzwoneczek. Nieśmiertelni nie żyją. Spaleni na popiół przez smoka. Twój malutki kalasar świętuje zwycięstwo poprzez wplecenie ci we włosy srebrnego dzwoneczka. Lecz to zwycięstwo ma swoją cenę. Rada Karfu jest zagniewana, a ich przywódcy żądają wypędzenia cię z miasta. Twój gospodarz, Xaro, namawia cię, byś uciekła z nim za jadeitowe morze. Ty jednak odmawiasz, więc ze złością każe ci odejść. Twój ostatni przyjaciel, Wkarf, przestaje nim być. W pośpiechu ruszasz do portu, gdzie Ser Jorah poszukuje statków. Znajdujesz statki, lecz także sojuszników. Ogromnego eunucha o imieniu Silny Belwas oraz jego wiekowego giermka Aristana, który broni cię przed zamachowcem. Tłumaczą, że zostali przysłani przez twojego starego przyjaciela, Illyria, wraz z trzema statkami, by zabrać cię do Pentos. Przynajmniej statki nie śmierdzą serem.